Witam, czas podsumować jazdy próbne i przedstawić moją decyzję. Tylko trochę opowiem tutaj o technicznych aspektach tych aut, bo większość już opowiedziałem podczas tych wszystkich testów, które oczywiście możecie zobaczyć na kanale. Tutaj bardziej skoncentruję się na mojej decyzji zakupów, którą zmieniłem <laughs> kilka razy. To będzie moje pierwsze auto elektryczne i szukałem czegoś, co da mi radość z jazdy, ma dobry zasięg, bo nie chciałbym się zniechęcić do elektryków. No i oczywiście przystępna cena, co w dzisiejszych czasach jest trochę no, takim żartem. <laughs> Ogólnie wszystkie te auta są naprawdę dobre, a rzeczy, które mi przeszkadzały, są bardzo subiektywne i założę się, że to, co mi przeszkadzało lub podobało się, ktoś inny totalnie w inny sposób to odbierze. Zacznę od Xpenga G sześć, który był moim faworytem przed wszystkimi jazdami próbnymi i ogólnie to auto zwróciło moją uwagę na elektryki. Na początku nawet nie, nie rozważałem elektryków i testowałem tylko spalinowe, hybrydy i plug-in hybrids. G sześć testowałem w wersji Performance przed i poliftową. Nie wybrałem jej ze względu na to, że nie podobał mi się układ kierowniczy i sama kierownica, która jest owalna i źle mi się nią manewrowało. Tym autem jeździłem dzień po jazdach próbnych Tesla Model Y z napędem na cztery koła i z napędem na tylnią oś. Te nowe Y super mi się prowadziło, w porównaniu do poprzedniej wersji to było <laughs> dzień do nocy. Stary przypomina mi trochę samochód Flintstonów z betonowymi kołami i mało wybaczalnym zawieszeniem. W Juniperze świetnie mi się siedziało, dobra była widoczność, dobry zasięg w long range jak na ten typ samochodu. Bardzo praktyczny samochód i bardzo mnie zachęciła promocja cztery tysiące euro rabatu przy wymianie swojego starego auta i to auto było moim bezkonkurencyjnym faworytem. Później nadszedł czas na Model trzy, którego ogólnie w ogóle nie brałem pod uwagę na początku, dlatego że nie miał manetek do kierunkowskazów ani kamery z przodu, ale w wersji na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dodali już te rzeczy i na dodatek wersja Long Range ma też nową baterię, która zwiększa zasięg do siedemset pięćdziesiąt kilometrów w W L T P oczywiście, co jest oprócz Lucid Air chyba najlepszym wynikiem na rynku. Na dodatek ten model jest obejmowany tą samą promocją co Y, czyli cztery tysiące euro obniżki i nagle to auto zrobiło się bardzo atrakcyjne dla mnie. Podczas jazdy próbnej przeszkadzała mi kiepska widoczność, niski sufit i masywny słupek A, ale frajda z jazdy była naprawdę rewelacyjna. Nagle zapomniałem trochę o tych <laughs> wadach. Zdecydowanie nigdy tak dobrze się nie bawiłem podczas jazdy próbnej jak, jak tym samochodem. Potem znowuż wypożyczyłem Model Y Long Range i zacząłem myśleć jak dojrzała <laughs> osoba o praktyczności i to auto nadal było moim faworytem.
Na końcu przyszedł czas na Zeekr siedem X. Kopara mi naprawdę opadła, jak wsiadłem do tego auta i zacząłem nim <laughs> jeździć. Zdecydowanie czuć, że to auto było projektowane w Szwecji z myślą o europejskich klientach. Byłem zafascynowany, jak to auto się prowadzi, jak wszystko jest wykonane w środku. Po jeździe dostałem ofertę, która niczym się nie różniła od tego, co jest na internecie, więc bardzo się zawiodłem. Później do tego, jak zacząłem dokładać zimowe koła, to dodatkowy koszt cztery tysiące euro, czyli takie same ceny jak w B M W i Mercedesie. Do tego koszta serwisu to jest pięćset osiemdziesiąt euro rocznie, czyli nawet więcej niż w moim spalinowym aucie, co mnie strasznie zdziwiło. Jeszcze żeby było mało tego, to przeczytałem artykuł w szwedzkiej prasie, że Zeekr to jest marka, która najwięcej traci na wartości na szwedzkim rynku. A wiadomo, że nikt nie chce sprzedać auto za dwa czy trzy lata i, i stracić połowę wartości niego. I to już mnie naprawdę bardzo zniechęciło. No i zaczęły do mnie przemawiać ekonomiczne aspekty. Czy naprawdę jest to warte i czy nie wystarczy mi model Y Long Range, który jest o wiele tańszy, a z tymi dodatkowymi promocjami to już jest gigantyczna różnica. Ma też o wiele tańsze zimowe koła i nie płaci się za serwis. Ma o wiele tańsze ładowanie na superchargerach. Na niektórych <laughs> stacjach nawet taniej niż u mnie w garażu. Jako wisienka na torcie, jak ma się link rekomendacyjny od kogoś innego, to dostaje się tysiąc kilometrów darmowego ładowania. Więc postanowiłem kupić Y Long Range, tylko że <laughs> ku mojemu zdziwieniu promocja tych, ta promocja cztery tysiące euro na Long Range już nie, nie, nie było. I tylko została, została na wersję A W D, która ma trochę gorszy zasięg, ale większą moc silnika i więcej głośników, co akurat mnie to zbytnio nie interesowało. Więc znowu zacząłem <laughs> myśleć, czy wybrać Y A W D z promocją, ale drożej niż zakładałem to od, na początku, czy może Model trzy z promocją i super zasięgiem i bezkonkurencyjną frajdą z jazdy. I tak po paru nieprzespanych nocach, ja to mówię naprawdę nieprzespanych nocach, postanowiłem wybrać Model trzy Long Range. Ma najlepszą wartość do ceny. Może jakbym wiedział, że nie będą duże zmiany w elektromobilności, to chyba bym wybrał inaczej, z myślą, że zostawię sobie samochód dłużej na jakieś, nie wiem, cztery sześć lat. A więc tak wygląda mój wybór. Auto jest już zamówione i przewidziana dostawa to jest czternastego do dwudziestego ósmego listopada. I to też pokazuje, jak cena ma duży wpływ przy wyborze samochodu. Na początku nie spodziewałem się, że to będzie miało tak duże znaczenie. Mój kolejny film zrobię o tym, jak odbieram to auto, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam z powrotem na mój kanał. W międzyczasie mam ochotę przejechać się też Mazdą sześć E, bo chciałem tak zobaczyć, jak się jeździ <laughs> z punktu widzenia posiadacza Mazdy. A dużo mówi się, że sześć E to już nie jest Mazda, bo chińska i tak dalej. A więc chciałbym samemu to sprawdzić.